Ma być. Po prostu mam czarną dziurę. Dobra, to poczekajcie. Idę sprawdzić i będziemy dokładać guziki dalej. Dlatego wam dziubaski mówię, że psy zapamiętują, co gdzie jest, a jakby ludzie tego nie ogarniają i jakby dlatego musimy sobie podpisywać, robić naklejki i takie rzeczy. Już wiem, czego tam brakuje. Święty spokój!
Święty spokój.
Nasz ulubiony guzik, no jak mogłam o nim zapomnieć? Czy to jest piłka?
Piłka.
Tak.
Szarpak. Jedzonko.
Dobra.
Lisek.
Okej.
Święty spokój. Psiałunek.
Dobra, tu mi się wszystko zgadza, co?
Niespodzianka.
Natomiast jeszcze ten dół mi się...
Psiałunek masz w dwóch miejscach, bo dodałaś obok mnie.
Nie, nie, tu jest chcę.
Chcę.
Wyżej? Wyżej. Nie.
Tu?
Żółto.
Sebuś. Głaskanie.
To jest głaskanie. Chcę. Tak, bo to było chcę głaskanie.
Obróć to do góry, bo na dół nie będziesz na pewno z tym szła, więc obróć to o 180 stopni to po lewej stronie.